Obecny sezon uważamy za bardzo udany, ponieważ udało nam się wiosną zebrać bardzo dużo miodu wiosennego. Pszczoły dają nam z natury to, co najlepsze, a my w zamian musimy im oddać produkt o właściwym składzie. Myślę, że najlepszym do tego jest Invertix 72 FAV z dodatkiem witamin i aminokwasów. Świetnie regeneruje on nasze rodziny po przebytym sezonie i uzupełnia niedobory pokarmu. Rodziny, które go spożywają, są w świetnej kondycji i są gotowe, aby przetrwać trudną zimę. Cukier puder pszczeli marki Diamant używany u nas jest do oceny i monitoringu porażenia pszczół przez warozę. Używamy go dlatego, ponieważ posiada odpowiedni skład i granulację umożliwiającą łatwe wykonanie testu porażenia. Aby ocenić porażenie pszczół przez warozę, otwieramy ul, wyszukujemy ramkę z czerwiem i młodymi pszczołami, wstrząsamy pszczoły do wiadra, zasypujemy cukrem pudrem pszczelim, rolujemy, wytrząsamy na sitach, pszczoły zwracamy do ula i sprawdzamy wynik próby. Nie posiada on żadnych dodatków, więc gdy sypie się go do ula, nie oddziaływuje negatywnie na pszczoły. Można go też również używać do produkcji specjalistycznych ciast używanych w hodowli matek.